Długich przepychankach zajął Piotr Dziadzio. Nowym ministrem środowiska natomiast został dwudziestoośmioletni Michał Woś, z wykształcenia prawnik. Powołano także Ministerstwo Klimatu, które również od teraz ma wpływ na decyzje wydawane w sprawie naszych kopalin. Nowym ministrem klimatu jest pan Michał Kurtyka.
Jest tak zaawansowany proces dopinania prawnego, przejęcia kontroli nad tymi zasobami. Najlepiej świadczy o tym ostatnia ustawa, która została bezwzględnie, bezpardonowo podjęta jest uchwała przez Sejm, bazując na tych słowach głównego geologa kraju, który mówi, że my mamy węgla dziesięć razy więcej niż tego, który jest w zasobach bilansowych, to jest podane, to proszę Państwa, tylko na, poprzez technologię podziemnego zgazowania węgla, która, proszę Państwa, wejdzie w życie nieodwołalnie. To rząd specjalnie o tym wie i wstrzymuje tą, tą inwestycję. Panie Morawiecki, pozwólcie nam to zrobić. Te złoża wam ciążą, wy nie wiecie, co z tym zrobić, nie potraficie tym zarządzać. Myśmy podczas P R L-u, proszę Państwa, wykonali tam w sumie w Polsce około czterdzieści tysięcy otworów i te wszystkie złoża zostały dokładnie udokumentowane i my za darmo teraz przekazujemy tą informację geologiczną.
Często się utożsamia właśnie obecność Amerykanów na terenie Polski z chęcią zabezpieczenia dostępu do strategicznych, militarnych surowców, na przykład na, na Suwalszczyźnie. I pytanie, czy przejęcie właśnie naszych kolejnych złóż, tych kluczowych koncesji i zmiana prawa wstecz, by ono na przykład nie, nie reglamentowało, jaki musi mieć kapitał ta spółka, która będzie wydobywać takie złoża, bo wiem, że różne obostrzenia tą poprawką zostaną ściągnięte. Nie tylko chodzi tutaj o złoża przy K G H M-ie, ale to ta ustawa w dwa tysiące czternastym roku wprowadzała na przykład pewną transparentność, konieczność udowodnienia, że ta spółka rozpocznie pracę, że ona ma kapitał, a teraz w ogóle tego też nie będzie, więc zostaną dopuszczeni spekulanci rynkowi. No i pytanie, czy taka gruba afera może być i czy to może mieć związek z tymi ćwiczeniami, z różnego rodzaju izolowaniem Sejmu, polityków, wygaszaniem dyskusji, tematami zastępczymi. Wiesz, o czym mówię? Czy to wszystko może mieć jakiś związek?
Wiem, no, na to, na to Mateusz i szanowni Państwo, jako taki dowodu nie, nie mamy, ale istnieje najwyższe prawdopodobieństwo, że to wszystko ma, ma swój związek. Jeśli teraz weźmiemy to, to fakt, że, że na przesmyku suwalskim, tam gdzie są ulokowane mają być te główne siły amerykańskie, tam jest najcenniejszy nasz skarb, czyli tam jest trzysta sześćdziesiąt milionów ton żelaza, ale to nie jest takie ważne. Tam są rudy tytanu, około stu milionów ton tytanu. Proszę Państwa, najcenniejszy surowiec w dzisiejszej Technice militarnej, kosmicznej, telekomunikacyjnej i tam jest kilkanaście milionów ton wanadu. To jest skarb, z którego wstępnie jest oceniany tam według dzisiejszych cen na osiem bilionów złotych.
Czy pani redaktor odważna? Czy jest jakiś odważny redaktor? Może tam przejdziemy, bo o, tam jest, ci są chyba z telewizji Trwam. Można ich zapytać, czy są odważni i czy chcą po prostu porozmawiać chwilę e, z ministrem Budka. Dobrze, to podejdziemy i zapytamy.